Let go of everything. Let go of everything.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kozak i zapraszam was na pierwszy odcinek z serii właśnie Gwiazdka 2021. Jest 1 grudnia, godzina 11:55. Za 5 minut będziemy mogli sobie pierwszą nagrodę z kalendarza adwentowego odebrać. Lecimy tutaj do Nithal pod knajpa pod czarnym tulipanem. Lecimy tutaj do starca i gadamy z nim, bierzemy naszego pierwszego questa, który jest bardzo, bardzo krótki. Dosłownie na jakieś 2-3 minuty jest ten quest. On się nazywa Dobre Uczynki. Tutaj pomóż wstać starcowi jeszcze w sumie przy okazji. Szybko tutaj sobie klikamy i lecimy dalej. I lecimy teraz właśnie po leki dla niego. Quest jest bardzo krótki. Widzę, że jeszcze mi gierkę zlagowało, to coś nieładnie. Lecimy sobie szybko tutaj do Nithal teraz. I z Nithal lecimy do Izby Chorych, kupić leki. Wracamy do niego potem z powrotem. I praktycznie mamy już zakończonego questa. Te questy będą aktualizowane do 24 grudnia. Te dobre uczynki aż do Wigilii, więc no, będziemy mieli tutaj takie mini questy. Dostajemy pierwszą walutę za te questy. Kupujemy tutaj te leki, wracamy do starca. Wszystkie solucje z gwiazdki będą oczywiście na kanale. Postaram się jak najszybciej je dodawać i pomóc wam tutaj w questach. Oczywiście, jeżeli ktoś będzie chciał, to sobie zawsze będzie mógł spoglądnąć na solucje. No i gdy już jesteśmy na miejscu, rozmawiamy właśnie tutaj z naszym starcem. Ok, i teraz udajemy się do karczmarza, zapytać się właśnie, czy ma jakiś wolny pokój, żeby on tam mógł sobie pospać i tak dalej. Wybieramy przedostatnią tam dialog. Przeklikujemy i lecimy dalej. Questy się odnawiają, to jest quest dzienny, tylko że one chyba będą różne prawdopodobnie. I ok, i dostaliśmy walutę. Jeszcze poczekam sobie parę minut, otworzymy sobie kalendarz adwentowy.